To jest piętnasta na żywo we wtorek. Anna Jędrzejowska. Witam Państwa i zapraszam. Już za godzinę rozmowa na szczycie. Wirtualne spotkanie prezydentów Stanów Zjednoczonych i Rosji. Ten telemost będzie dotyczył działań Kremla wobec jednego z naszych wschodnich sąsiadów, wobec Ukrainy. Widzieliśmy materiały wywiadowcze, które są bardzo niepokojące. Tak mówi naszemu reporterowi amerykańska ambasador przy NATO. I to wyłącznie zapowiedź tego tematu. W Białym Domu jest korespondent Faktów Marcin Wrona. Czekamy na jego relację. Pogłębienie restrykcji, nauka zdalna w okresie świąteczno-noworocznym, obowiązkowe szczepienia dla trzech grup zawodowych, bezpłatne i ogólnodostępne testy dla wszystkich pracujących. To clou nowych antykowidowych regulacji wprowadzanych przez rząd. Za chwilę szczegóły. Gdybym miał głowę do interesów, też bym kupił. Tym cytatem z komentarza y, wicemarszałka Terleckiego przechodzimy do superopłacalnej i równie kontrowersyjnej transakcji państwa Morawieckich. Żona premiera sprzedała kupione wcześniej od kościoła nieruchomości z dwudziestokrotnym zyskiem. Tę sprawę ujawnili nasi dziennikarze Grzegorz Łakomski i Tomasz Mildyn, a u nas ofiary księdza Arkadiusza H. domagają się miliona złotych zadośćuczynienia od kurii kaliskiej. Ich zdaniem ponosi on odpowiedzialność za księdza pedofila, który w reakcji na obciążające go doniesienia przenoszony był z parafii do parafii. Proces trwa, a w ustaleniu faktów miałoby pomóc wydanie dokumentów dotyczących księdza. Jednak nuncjatura apostolska odmówiła sądowi w Kaliszu wydania dokumentacji. Tą sprawą awantura i strzał z broni palnej. Mężczyzna nie żyje, kobieta jest ranna. Wszystko wskazuje na to, że są to tragiczne skutki rodzinnego konfliktu. A teraz już Żarska Wieś i poważny wypadek na A cztery, gdzie zderzyło się kilka samochodów. Zginął trzydziestoletni kierowca ciężarówki. Usuwanie skutków zdarzenia trwało kilka godzin. W piętnastej na żywo piłkarze Zenita Sankt Petersburg. Zrobiło się o nich głośno wcale nie za sprawą sportowych wyników. Drużyna wyszła na murawę z bezdomnymi psami na rękach, by promować mądry trend brania bezdomnych zwierząt ze schronisk, a nie z hodowli. Zobaczmy materiał reportera Faktów Pawła Abramowicza. Już za niewiele ponad pół godziny rozmowa na szczycie, wirtualne spotkanie prezydentów Stanów Zjednoczonych i Rosji. Ten telemost będzie dotyczył działań Kremla wobec jednego z naszych wschodnich sąsiadów, wobec Ukrainy. Widzieliśmy materiały wywiadowcze, które są bardzo niepokojące, tak mówi naszemu reporterowi amerykańska ambasador przy NATO. Przed południem ukraińskie Ministerstwo Obrony poinformowało, że Rosja rozmieściła dodatkowe czołgi, wozy bojowe i systemy artyleryjskie na linii frontu w Donbasie. Za chwilę relacja z Waszyngtonu. W piętnastej na żywo Waszyngton na żywo przed Białym Domem, w ogrodach Białego Domu. Marcin Wrona, korespondent Faktów T V N. Dzień dobry, Marcinie. Powiedz proszę, czy ta rozmowa Biden-Putin to będzie triumf dyplomacji nad siłowymi rozwiązaniami?
piętnasta na żywo we wtorek to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia. Czekam jutro.